Jak wieczna cisza stoi przede mną przeszłość, moja przeszłość przeżyta, całe zło i cała dobroć ze wszystkich lat minionych, z dzieciństwa i młodości, z lat szczęśliwych i straconych, z wieku średniego i starości. Całe moje życie w jednej sekundzie i całej wieczności zostało zawarte w skrycie. W czasie mojej przeszłości, w ciemnościach myśli moich przychodzą wspomnienia. To, co ból serca ukoi, smutne i przyjemne wrażenia. Wszystko to, co odeszło, już nie wróci. Wszystko, co było i przeszło, pieśń życia mojego nuci. Człowiek rodzi się w niepewności i bojaźni. Gdy przyjdzie mu umierać, dzieje się to samo. Obojętnie co się stanie, będę się cieszył z każdego dnia, który zostanie mi ofiarowany, zanim zapadnie wielka cisza. Jedna jedyna myśl o losie ludzkim ma większą wartość jak godzinne rozmyślania o codziennych problemach. Jedna jedyna myśl o drugim człowieku, któremu nie idzie dobrze, da ci szansę mu pomóc. Uratujesz jednego człowieka, to tak, jakbyś uratował samego siebie. Uronić łzę nie jest stroną słabości człowieka, wręcz przeciwnie, uczucia są stroną ludzi silnych. Uczuciowość obrazuje piękno duszy człowieka i jego dobrego charakteru.